Jeśli chcesz, aby świat stał się lepszy, zacznij od siebie. Jeśli pragniesz zmian w swoim życiu, to również zacznij od siebie. Twoje podświadome myśli i pragnienia odbijają się w rzeczywistości. To ona uświadamia ci, jakie zmiany można wprowadzić, aby móc się rozwijać. Najważniejszą rzeczą jest otwarcie serca na świat i oczyszczenie poprzez wybaczenie, pokazanie wdzięczności i obdarzenie miłością bezwarunkową. Jeśli chcesz się rozwijać, otwórz swoje serce. Miłość jest nieograniczoną oraz czystą siłą. Otwarcie serca jest aktem odwagi. Może to oznaczać, że będziesz musiała, lub co lepsze, wybierzesz, że chcesz zmierzyć się z lękami i traumą z przeszłości oraz wybaczyć sobie i innym popełnione błędy. Miłość jest siłą życiową. Miłość jest energią, która napędza ludzką duszę. Kiedy kochasz bezwarunkowo, łączysz się z mocą, która w niej tkwi. Przekazujesz siłę życiową nie tylko sobie, ale również otoczeniu. Twoja pozytywna energia podnosi na duchu wszystkich wokół ciebie. Bezwarunkowa miłość jest pokarmem dla zdrowych, pięknych i inspirujących relacji międzyludzkich. Czasami zdarza się, że ktoś potrafi przekazać dobrą energię i miłość innym, ale nie potrafi tego zrobić dla siebie. Nie zamykaj serca przed samą sobą. Nie spodziewaj się, że twoje relacje z innymi będą wartościowe, skoro nie masz dobrych relacji ze sobą. Nie zaczniesz kochać, ufać, wybaczać, dopóki nie uleczysz swoich wewnętrznych ran. Twoje serce jest zaryglowane, nie masz dostępu do swoich uczuć. Twoje mechanizmy obronne działają właściwie, ponieważ kiedyś zostałaś zraniona. Teraz, aby się ochronić, chowasz się w skorupce. Udajesz, że wszystko jest w porządku, skrywając ból. Nakładasz maskę. Kiedy twoje serce jest zamknięte, trudno jest poczuć cokolwiek, a zwłaszcza miłość. Twoja energia wewnętrzna jest ciężka i zimna. Spojrzenie w lustro ukazuje, jak bardzo jesteś zamknięta w sobie. W twoich oczach nie ma radości, a twoja postawa zamknięta jest na otoczenie. Jest w tobie chaos. Uwolnij swoje serce. Jeśli umiesz zrozumieć siebie, zrozumiesz również innych. Zaczniesz zauważać, że oni również doświadczają lęków, niepokojów i zmartwień, tak jak ty.
Ukojenia szukaj w samej sobie. Aby siebie odnaleźć na nowo, najpierw trzeba się zatracić. Wtedy dopiero możliwe będzie przemiana wewnętrzna. Najważniejszym i pierwszym krokiem jest umiejętność wybaczania. Wiąże się to z bezwarunkową akceptacją samej siebie. Przestań obwiniać się, wstydzić się, czuć się winną. Nie pozwalaj, aby twoje własne ego manipulowało tobą. Spójrz na świat oczami duszy. Wyjdź poza utarte wzorce. Przestań krytykować siebie i innych. To, że otworzyłaś swoje serce, nie oznacza, że pozbyłaś się wszelkiej ochrony. Jeśli ktoś cię rani i krzywdzi psychicznie, pomocy i wsparcia szukaj w sobie, w swojej sile. Miłość do samej siebie nie jest oznaką egoizmu. Odnosi się do słuchania własnego serca. Nie chodzi tu o romantyczną miłość do partnera czy członków rodziny. Nie chodzi też o miłość, która zależy od nagrody czy korzyści, jakie przynosi. Poprzez otwarcie serca i połączenie się z własnym centrum, w którym jest moc, otrzymujesz wsparcie energii, która z niego płynie. Dzięki temu wiesz intuicyjnie, jaką drogę wybrać. Podejmujesz decyzje, które oparte są na jednomyślności. Nie masz uczucia rozerwania pomiędzy duszą a rozumem. Pierwszym i najważniejszym krokiem jest odnalezienie miłości w sobie dla siebie. Tekst Dorina Kosters. Jak zwykle pytanie. Jakie dostrzegasz przeszkody na drodze do miłości własnej i co wybierasz z nimi zrobić? Dziękuję za uwagę. Ja nazywam się Krzysztof Jankowski. Miłość we mnie, pozdrawia miłość w Tobie.